W zimnej ciszy lodowców polarnych spotykają się dwa legendarne drapieżniki, zabójczy wieloryb i niedźwiedź polarny. Jeden z nich jest najgroźniejszym drapieżnikiem oceanu. Drugi jest najsilniejszym drapieżnikiem lądu. Jeden z nich panuje w głębinach morskich, drugi na lodzie. Ale pytanie brzmi, gdyby te dwa giganty spotkały się, kto wygrałby? Dzisiaj przyjrzymy się, kto wygrałby tę zimną wojnę na styku morza i lądu. W głębokiej ciszy oceanu pojawia się czarno-biała sylwetka. Płynąc z gracją, ale śmiertelnie niebezpiecznie, słychać echo oddechu na powierzchni wody. To niekwestionowany władca mórz, orka, czyli wieloryb zabójca. Nie bez powodu nazywany jest zabójcą, ponieważ jest superdrapieżnikiem zajmującym najwyższy szczebel w łańcuchu pokarmowym oceanu. Jednak za tym przerażającym tytułem kryje się nie tylko okrucieństwo, ale także niezwykła inteligencja, porządek społeczny i ewolucyjna biegłość. Orki są w rzeczywistości największymi przedstawicielami rodziny delfinów. Informacja ta zaskakuje większość ludzi, ponieważ ich ogromne rozmiary kojarzą się zazwyczaj z wielorybami. Jednak te stworzenia, znane naukowo pod nazwą Orcinus orcae, mają ten sam drzewo genealogiczne co delfiny. Około pięćdziesiąt milionów lat temu wyewoluowały one z ssaków żyjących na lądzie. Z czasem przystosowały się do życia w wodzie, a dzięki silnym mięśniom ogona i aerodynamicznemu ciału stały się absolutnymi władcami morza. W tym procesie ostre zęby, zwinne refleksy i rozwinięte zdolności komunikacyjne uczyniły je nie tylko drapieżnikami, ale także strategami. Orka polująca na szybko poruszające się stado ryb zachowuje się jak armia. Każdy osobnik zna swoje zadanie. Niektóre z nich przepędzają ryby, inne otaczają je, a jeszcze inne zadają śmiertelny cios. Ta zgrana taktyka łowiecka wyjaśnia, dlaczego w naturze określa się je mianem drapieżników działających jak orkiestra. Ta struktura społeczna stanowi centrum ich życia. Orki żyją w grupach rodzinnych zwanych stadami. Stado może składać się czasem z trzech, a czasem z ponad trzydziestu osobników. Liderem grupy jest zazwyczaj starsza samica, ponieważ w społecznościach orków linia rodowa przechodzi przez matkę. Oznacza to, że w tym świecie rodziną rządzi matka. Każda grupa ma swoje charakterystyczne odgłosy.
Naukoce nazywa je dialektami.
To tak, jakby każda rodzina miała swój własny język. Mimo że ocean ma tysiące kilometrów szerokości, orka natychmiast rozpoznaje odgłosy swojej grupy. System ten zapewnia koordynację podczas polowania, a także ułatwia zagubionym osobnikom powrót do rodziny. Inteligencja orków nie ogranicza się tylko do polowania.
Potrafią one planować, uczyć się, a nawet naśladować. Rzadko atakują ludzi, ponieważ w swoim naturalnym środowisku nie postrzegają ich jako zagrożenie. Czasami obserwowano nawet, jak z ciekawością krążą wokół nurków, próbując nawiązać z nimi kontakt. Samiec orki osiąga około dziewięć do dziesięciu metrów długości i może ważyć nawet dziesięć ton. Pomimo tej ogromnej masy może osiągać prędkość pięćdziesięciu pięciu kilometrów na godzinę. To wystarczy, aby opisać ich zwinność w wodzie. Potrafią błyskawicznie zmienić kierunek, wyskoczyć na powierzchnię wody lub w ciągu kilku sekund otoczyć stado fok. Umiejętności te są przejawem nie tylko fizycznej, ale także umysłowej przewagi. Gatunki orków żyjące w różnych regionach oceanów różnią się między sobą pod względem zachowania i sposobu odżywiania. Orki osiadłe żywią się zazwyczaj rybami, a ich ulubionym pożywieniem jest łosoś. Orki wędrowne są natomiast postrachem ssaków morskich, polują na foki, lwy morskie, a czasem nawet małe wieloryby. Orki żyjące na otwartym morzu nadal pozostają tajemnicą, ponieważ zazwyczaj żyją w głębokich wodach, niedostępnych dla ludzi. Ta różnorodność dowodzi, jak bardzo orki są gatunkiem przystosowalnym. Mogą żyć w każdym środowisku, od wód tropikalnych po regiony polarne. Jedyne, co jest dla nich ważne, to obfitość zdobyczy. Głodna orka jest bowiem na tyle silna, że może zmienić równowagę w morzu. Ten czarno-biały gigant świata oceanicznego łączy w sobie zarówno wdzięk, jak i okrucieństwo natury. Widząc orkę, widzisz nie tylko wieloryba, ale także doskonałe połączenie milionów lat ewolucji, inteligencji i siły. Jest ona cichym władcą pod wodą, cieniem oceanu. W cichej bieli Arktyki, na rozciągających się jak okiem sięgnąć lodowcach, pojawia się powolny, ale pewny cień. Cieniem tym jest niedźwiedź polarny, absolutny władca śniegu. Miejsce, w którym żyje, jest jednym z najtrudniejszych obszarów geograficznych na świecie. Temperatura spada tu czasami do minus pięćdziesięciu stopni, a wiatr wieje tak mocno, że aż trzęsą się kości. Jednak to trudne środowisko jest domem niedźwiedzia polarnego. Ten pokryty lodem świat jest jego królestwem. Naukowa nazwa niedźwiedzia polarnego to Ursus maritimus, co oznacza niedźwiedź morski. Nazwa ta doskonale oddaje jego styl życia. Chociaż wygląda jak zwierzę poruszające się po lądzie, większość swojego życia spędza w morzu. Poluje w morzu, porusza się po lodzie morskim i zawdzięcza swoje istnienie ekosystemowi morskiemu.
Około sto pięćdziesiąt tysięcy lat temu oddzieliła się od wspólnego przodka brązowych niedźwiedzi i przystosowała się do tego zimnego środowiska. Z czasem jej ciało pokryło się grubą warstwą tłuszczu, futro stało się białe, a nos i uszy zmniejszyły się. W ten sposób zapobiegła utracie ciepła i stała się niemal niewidoczna w śniegu i lodzie. Gdy przyjrzymy się niedźwiedziowi polarnym z bliska, zauważymy, że jest on nie tylko drapieżnikiem, ale także doskonałą maszyną do przetrwania. Jego grube futro z zewnątrz wygląda na białe, ale w rzeczywistości każde włosie jest przezroczyste i przepuszcza promienie słoneczne do skóry, zatrzymując ciepło. Warstwa tłuszczu pod futrem, zwana blubberem, może osiągać grubość ponad dziesięć centymetrów. Warstwa ta zapewnia izolację cieplną, a także stanowi źródło energii podczas długich okresów głodu. W Arktyce niecodziennie można upolować zwierzynę. Czasami niedźwiedzie nie mogą znaleźć pożywienia nawet przez kilka tygodni. Głównym łupem niedźwiedzi polarnych są foki. Niedźwiedź polarny cierpliwie czeka w pobliżu otworu wentylacyjnego w lodzie. Mogą minąć godziny, a czasem nawet dni, ale on nadal czeka. W momencie, gdy foka wynurza się na powierzchnię wody, aby zaczerpnąć powietrza, niedźwiedź polarnego łapie ją jednym ruchem. Ta metoda pokazuje inteligencję, cierpliwość i wyczucie czasu niedźwiedzia polarnego. Niedźwiedź polarny jest bowiem nie tylko silny, ale także strategicznym łowcą. Samiec niedźwiedzia polarnego może osiągać trzy metry długości i ważyć siedemset do osiemset kilogramów. Samice są mniejsze, ale mogą zachowywać się bardzo agresywnie, zwłaszcza podczas ochrony swoich młodych. Na lądzie potrafią biegać z prędkością do czterdziestu kilometrów na godzinę na krótkich dystansach. W wodzie potrafią pływać kilometrami, używając swoich silnych przednich łap jak wiosła. Najdłuższy odnotowany dystans pływania przekroczył sto kilometrów, co oznacza nieprzerwane pływanie przez dziesięć dwanaście godzin. Kolejną niezwykłą zdolnością niedźwiedzia polarnego jest zmysł węchu. Potrafi wyczuć norę foki oddaloną około kilometr, a nawet zwłoki ukryte pod śniegiem. Ten wyostrzony zmysł węchu pozwala mu przetrwać na rozległym i trudnym terenie. Ponadto, aby móc chodzić po cienkich warstwach lodu na biegunach, ma szerokie łapy, które rozkładają ciężar ciała, zapobiegając pękaniu lodu. Jednocześnie te szerokie łapy stają się potężną bronią podczas polowania. Życie niedźwiedzia polarnego opiera się całkowicie na równowadze. Wraz z topnieniem lodów zmniejsza się jego obszar życia, ponieważ poluje on na swoje ofiary na lodzie. W ostatnich latach topnienie lodowców spowodowane globalnym ociepleniem powoduje, że niedźwiedzie polarne muszą pływać na większych odległościach i zużywać więcej energii.
To sprawia, że z każdym rokiem ich walka o przetrwanie staje się coraz trudniejsza. Widok niedźwiedzia polarnego w naturze budzi w człowieku sprzeczne uczucia. Jest on zarówno fascynująco piękny, jak i przypomina o tym, jak okrutna może być natura. Niedźwiedź polarny samotnie spacerujący po lodowcach symbolizuje absolutną potęgę w ciszy. Jest białym cieniem na śniegu, jedynym władcą Królestwa Polarnego, panującym na lodowym tronie. Na zamarzniętych krańcach oceanu, gdzie spotykają się woda i lód, zderzają się dwie różne siły natury. Jedna to cień sunący między falami, druga to olbrzym poruszający się ciężko, ale pewnie po lodzie.
Orka i niedźwiedź polarny.
Dwa drapieżniki, dwa różne królestwa. Każdy z nich jest doskonały w swojej dziedzinie, niepokonany w swoim środowisku. Ale jeśli los na chwilę skrzyżuje te dwa światy, kto zwycięży? To pytanie jest być może najbardziej intrygującym wyobrażonym starciem w naturze. W rzeczywistości niedźwiedzie polarne i orki bardzo rzadko się spotykają. Jedne polują na lodzie, drugie na otwartych wodach. Jednak ekosystem Arktyki ulega stopniowym zmianom. W miarę topnienia lodowców niedźwiedzie polarne są zmuszone coraz częściej wypływać na morze. Jednocześnie stada orków przedostają się do zimnych wód północnych, do których wcześniej nie miały dostępu. Ta zmiana oznacza, że drogi tych dwóch drapieżników mogą się kiedyś naprawdę skrzyżować. A jeśli dojdzie do takiego spotkania, decydujące znaczenie będą miały wszystkie czynniki: głębokość wody, temperatura, zmęczenie niedźwiedzia, liczba orków, a nawet grubość lodu morskiego. W starciu w wodzie przewagę ma oczywiście orka. Zabójcza wieloryb ma w wodzie ogromną przewagę zarówno pod względem szybkości, jak i siły oraz strategii. Potrafi wstrzymywać oddech przez wiele minut, nurkować na duże głębokości i atakować w stadzie. W tej sytuacji szanse na przeżycie samotnego niedźwiedzia polarnego są bardzo małe. Orka jest panem wody. W jednej chwili zmienia kierunek, nurkuje pod niedźwiedzia i swoim potężnym ogonem tworzy fale. Fale te zaburzają równowagę niedźwiedzia i ostatecznie wciągają go pod wodę. Ocean jest polem bitwy orki i na tej arenie zawsze rządzi. Ale na lodzie role się odwracają. Zabójczy wieloryb nie może wyjść na ląd ani na gruby lód. Jego ciężar go unieruchamia, ograniczając jego zdolność poruszania się do zera. Jeśli orka zostanie częściowo uwięziona na lodzie, staje się raczej ciężkim celem niż gigantycznym wielorybem. W tej sytuacji niedźwiedź polarny ma ogromną przewagę. Swoimi potężnymi pazurami może rozszarpać skórę, a ostrymi zębami zadać śmiertelny cios. Na lądzie lub na lodzie zwycięzcą walki jest bezsprzecznie niedźwiedź polarny. W tym hipotetycznym starciu decydujące znaczenie ma nie tylko siła, ale także środowisko. Ponieważ natura każdemu stworzeniu przyznaje własny tron. Zabójczy wieloryb urodził się w wodzie. Jego szybkość, mięśnie i inteligencja ewoluowały całkowicie w zależności od prądów. Niedźwiedź polarny natomiast został stworzony do życia na lodzie. Jego futro, zmysł węchu, cierpliwość i wytrzymałość są zintegrowane ze śniegiem. Każdy z nich jest doskonałym dziełem inżynierii w swojej dziedzinie. Ostatecznie, gdyby te dwa drapieżniki spotkały się, zwycięzcą byłoby środowisko. Woda jest bronią orki, a lód tarczą niedźwiedzia. W głębinach oceanu czarno-biały cień płynnie się porusza, a na lodzie biały król obserwuje niebo. Nie mogą istnieć w swoich światach, ponieważ natura nie narusza tej równowagi. Każdy z nich pozostaje w swoich granicach i panuje we własnym królestwie. I dlatego ta walka nigdy nie ma miejsca, istnieje tylko w cichej równowadze natury, w głębi naszej wyobraźni. Zabójczy wieloryb i niedźwiedź polarny. Jeden panuje nad wodą, drugi nad lodem. Oba reprezentują doskonałość natury w swojej dziedzinie. Różnica między nimi polega nie tylko na miejscu, w którym żyją, ale także na zadaniach, jakie powierzyła im natura, ukształtowanych przez nią ciałach i instynktach. Orka żyje w ciszy głębin, oddychając z hukiem, podczas gdy niedźwiedź polarny porusza się cichymi krokami po białej pustyni. Oba gatunki robią to samo w różnych światach. Walczą o przetrwanie. Te dwa giganty natury nigdy nie stanowią dla siebie prawdziwego zagrożenia. Każdy z nich żyje bowiem we własnym ekosystemie, we własnym porządku. W ciemnych wodach oceanu panuje orka, a na lodowcach niedźwiedź polarny. Granicą jednego jest woda, a drugiego ląd. To rozróżnienie jest jednym z największych praw natury. Równowaga. Każda istota żywa zna swoją rolę. Orka reguluje życie morskie, polując w stadach i utrzymując równowagę w ekosystemie. Niedźwiedź polarny jest natomiast najwyższym ogniwem łańcucha pokarmowego na lodzie, utrzymując równowagę populacji fok i zapewniając ciągłość cyklu życia. Jednak obecnie istnieje zagrożenie, które zbliża te dwa gatunki do siebie. Zmiana klimatu. Topniejące lodowce polarne z roku na rok zmniejszają obszar życia niedźwiedzia polarnego. Musi on teraz pływać więcej i pokonywać większe odległości. To zarówno zużywa jego energię, jak i zmniejsza szanse na przeżycie. Jednocześnie, wraz z ociepleniem wód polarnych, stada orków przemieszczają się na północ, do zimnych regionów, w których wcześniej nie występowały. W ten sposób natura powoli zbliża do siebie granice tych dwóch królów. To spotkanie jest najbardziej wyraźnym przejawem zaburzenia równowagi w przyrodzie.
Jednak ich historia nie jest opowieścią o wojnie, ale o sprytnej harmonii stworzonej przez naturę. Każdy z nich istnieje bowiem w swoim świecie w wyjątkowej równowadze. Killer whale jest symbolem szybkości i inteligencji. Sunie jak cień w ciemnych głębinach oceanu, a każdy jego ruch jest częścią planu. Niedźwiedź polarny jest symbolem cierpliwości, wytrzymałości i siły. Zachowuje spokój nawet w środku burzy. Nie istnieją po to, aby się pokonać, ale aby dopełniać naturę. Być może właśnie dlatego natura stworzyła je w tym samym czasie. Oba gatunki są od siebie odległe, ale stanowią siły, które się wzajemnie uzupełniają. Gdyby nie było orki, porządek w morzach uległby zaburzeniu, a gdyby nie było niedźwiedzia polarnego, ekosystem lodowców uległby zniszczeniu. Nie są one częściami siebie nawzajem, ale częściami całości, jaką jest natura. A człowiek jest jedyną istotą poza tą historią, ale jednocześnie najbardziej niebezpieczną.
To my zmieniamy nature, zacieramy granice, topimy lody.
Być może pewnego dnia naprawdę zobaczymy spotkanie niedźwiedzia polarnego i orki w tym samym regionie, ale nie będzie to już scena pokazująca magię natury, ale szkody wyrządzone przez człowieka. Dlatego ich spotkanie nie jest walką, ale ostrzeżeniem. Jedna strona znika pod wodą, a druga bezradnie kroczy po topniejącym lodzie. Natura milczy, ale w tej ciszy kryje się potężne przesłanie. Gdy równowaga zostaje zachwiana, nawet królowie tracą swoje trony. Zabójczy wieloryb i niedźwiedź polarny, jako władcy różnych światów, przypominają nam, że prawdziwym zwycięstwem nie jest walka z naturą, ale życie w harmonii z nią.